Dzień dobry, cześć, witajcie w odcinku z Farming Simulator 2015 na mapie Truxdorf V3. Dzisiaj będziemy kontynuować po dłuższej przerwie prace, które jeszcze nie zostały skończone, czyli pokos trawy, koszenie trawy na tym polu, na tej w sumie polanie numer 23, ciągnikiem nadal tym samym bez zmian, czyli JCB. I przy już skręcaniu kół możecie zauważyć, że w końcu nadszedł ten czas, gdy dostałem kierownicę na urodziny. I czekajcie jeszcze, czy będziemy kosić tutaj trawę? Jeszcze nie będziemy, jeszcze coś trzeba włączyć. Kosiarka jest włączona. V. V. A co to się stało? Powinno już mi kosić trawę. O! Czyżby? O nie. O co chodzi? Nie rozumiem. Zatrudnij pracownika, zmień narzędzie, podnieś... Ho? Co to się mogło stać? O, co come on. Złożymy ją jeszcze raz i rozłożymy. Bo naprawdę nie wiem, co się mogło stać. Dobra, jeszcze raz. Proszę, żeby teraz zadziałało. Włącz. Ja tu dodatkowych opcji nie widzę. Nic nie widzę, dobra. V. B. Teraz. O, działa. W końcu zaczęła nam działać. Bardzo dobrze, tylko pokos jest taki, jaki nie chcę. Żeby był szeroki. Jak teraz to będzie wyglądało? Dobrze, bardzo dobrze wygląda. No, mogliście zauważyć na kanale, że była niestety dłuższa przerwa. Była ona spowodowana niestety przez moją niechęć po prostu do takiego YouTube'a. Ale pisałem z GZ-em, skonsultowaliśmy to, a on mnie nieźle opieprzył i <laughs> opieprzył, no powiedział mi prawdę i wracam. Będę starał się o punktualność, niestety nie wiem, czy mi się to uda, ale no, chciałbym, żeby wyszło jakoś, żeby w końcu te filmy pojawiały się jakoś, nie wiem, z głową, żeby jakaś ta niepunktualność w sumie tylko Brakuje mi słowa. Chodzi mi o to, żeby odcinki, jeżeli jakiś ma być odcinek w niedzielę, to żeby pojawił się w niedzielę. Żeby nie było tak, że po prostu nie ma odcinka przez jakiś tydzień, bo jednemu idiocie, czyli maklierowi, nie chce się nagrać odcinka, bo to naprawdę bez przesady. Będę <laughs> chciał przynajmniej urozmaicić te wszystkie odcinki, bo nie wiem, możecie napisać w komentarzu, <clears throat> czy te odcinki nie są nudne, bo słyszałem, że są nudne i coś tu trzeba będzie podziałać, bo ten kurde maklier coś przynudza. Coś przynudza, niestety chyba w tle możecie słyszeć właśnie moją kierownicę, jeżeli ktoś by się pytał. Logitech Driving Force GT. Kupiłem ją używaną, prawie jak nową, od takiego znajomego, można powiedzieć. Dzisiaj postaramy się właśnie skosić tą całą polanę i po polanie pojechalibyśmy jeszcze to odwieźć i byśmy to przynajmniej, nie wiem, skrabili. Zobaczymy, jak to się uda. Myślałem, że ona jest mniejsza, ona kurde to rozmiary ma. Jakoś spodziewałem się innych rozmiarów <laughs> tej polany, ale dobra. Nie wiem, czy to będzie wam bardzo przeszkadzało. O! <laughs> Co ja robię? Nie wiem, czy to <laughs> będzie wam bardzo przeszkadzało ten dźwięk w tle tej mojej kierownicy. Nie wiem, czy to usłyszeliście teraz. Ale nie no, postaram się to jakoś wyciszyć. Odcinki chciałbym, żeby trochę dłużej potrwały. W ostatnim odcinku mogliście zauważyć, że pod koniec... Oj, co, cofać nie chcę. Że pod koniec coś przymulałem, ale niestety była niedziela i była 12 rano, a ja jeszcze nic nie zjadłem, więc już mi się naprawdę kręciło mocno w głowie, chociaż dzisiaj jest, jak widzicie, 11:33 i nadal nic nie zjadłem, więc będę musiał poprawić swój styl życia, gdyż dużo osób mi to mówi, że śniadanie w życiu takiego młodego człowieka, jakim ja jestem, bo mam no, 16 lat tylko, jest ważne, gdyż daje siłę na resztę dnia. Ja to zauważyłem, że nie spożywając właśnie śniadania rano, w późniejszym okresie dnia, moje samopoczucie jest gorsze niż zjadłem te śniadanie rano, więc Naprawdę. Wiem, sam wiem, że to się nie chce jeść tego śniadania rano, gdyż nie wiem, jakieś mdłości są, że się nie ma apetytu i jeść się nie chce. Ja mam to samo, tylko no trzeba to naprawdę zmienić, bo no mam te 16 lat, niby to jest mało jeszcze. Możecie powiedzieć, że gówno wiem o życiu, ale to później, jeżeli słyszałem od pewnych osób, Boże, co ja takiego jakie robię? Ja słyszałem od pewnych osób, że to naprawdę później gorzej wpływa na styl życia, odbija się w późniejszym okresie życia i no później mogą być nieciekawe zdarzenia, gdyż jakieś choroby przewlekłe, no właśnie, nikt nie chciałby być chory albo nie daj Boże odejść w młodym wieku, bo to nie byłoby za ciekawe. Dobra, udało się skończyć mi koszenie pola, no, koszenie trawy na polu. Tekstura jakaś dziwna mi się wydaje, ale teraz zaczniemy jakoś to zgrabiać, później <clears throat> zaczęlibyśmy to wszystko jeszcze X, złoży się, no, złoży się. Zaczęlibyśmy to wszystko jeszcze przetrząsać i później zgrabiać jak coś i jeszcze bym tego nie zbierał, nie zbierałbym i nie kostkowałbym tego, gdyż ponieważ na razie jeszcze tego nie potrzebuję i po prostu gotowy pokos słomy by leżał. Oj kurde, mała widoczność jest. Gotowy pokos słomy by leżał i czekał na lepszy okres, no na potrzebniejszy okres, gdyż bym doszedł już do tego momentu, gdzie bym posiadał trochę krówek, owiec i wtedy ta trawa naprawdę by się przydała. Boże, jak ten JCB szybko jeździ. Naprawdę szybko. That's so fast. Za szybko. O, spokojnie. JCB, prr, szalony. Dobra, ciekawe, czy tutaj będę miał miejsce jeszcze na... Oczywiście tak ładnie stanąłem, że nie będę miał miejsca. Ale dobra, obok headera chyba sobie zaparkuję. Jeżeli tu widzę, że jest miejsce, więc chyba sobie tutaj to zaparkuję.
Dobra, aż zrobię tak, aż tak zrobię. Mogę to odczepić? Właśnie jeszcze będę musiał coś pokminić z tym manual attaching, gdyż nie do końca chce mi to działać. Jeszcze na tej farmie musiałbym znaleźć, czy myjkę w ogóle mam, bo nie wiem, czy <laughs> posiadam ją, bo te ciągniki, no, już po tych robotach czyste nie są. W następnym odcinku, nie wiem, jakbym się dogadał, to nawet bym zaprosił GZ, gdyż zaczęlibyśmy robić żniwa, tylko jeszcze zobaczyłbym, czy w następnym, czy... Oj, coś tam jest. Czy akurat może jeszcze trochę później. Teraz pojedziemy sobie którym? Konik czy master? Konik czy master? Jelonek raczej czy master? Trudny wybór. Dobra, w sumie żartowałem. Konik, Jelonek, Boże, ale mi się to myli. Jedziemy. Najpierw to wszystko przetrząsiemy. Boże, co ja tak mówić nie mogę. Od razu chyba sobie dwie rzeczy tam zawiózł. Wydaje mi się. Tylko czy będę mógł podpiąć? Chyba będę mógł. Zobaczymy. Bez problemu. Bardzo dobrze. Dobra, i do przodu. I oj, no i przesadziłem. Chyba nawet stuknąłem. Dobra. No i znowu przesadziłem. O, co ja taki ogrodnik, że często przesadzam. He. Taka gra słów bardzo śmieszne. Nie polecam. I wydaje mi się, że jeszcze w tło bym wstawił sobie... Wstawiłbym jakąś muzykę, żeby nie było jakiejś nieprzyjemnej ciszy. I tutaj widzicie nasz wielki kolos, pole numer 7. Pole numer 11. Pole numer 11, które... O, i nie wiem, czy nawet live'a bym nie odpalił i nie zaczął streamować z koszenia właśnie tego pola, bo wy ten odcinek oglądacie w niedzielę już po kościele, jeżeli chodzicie do kościoła. Oj, kurde, żem trochę przesadził. Dobra, i teraz zobaczmy, czy uda się. Jaki to ma w sumie rozstaw, byśmy zobaczyli, czy udałoby nam się od razu przetrząsać i zgrabiać. Rozłóż się, proszę cię.
Nie. Nie ma takiej możliwości. Niestety. Niestety, niestety. Tylko gdzie ja bym to odstawił? Bo ja wszędzie mam coś zawalone. Jeszcze to złożymy. Nie będę jechał z rozłożonym. Bardzo mi się podoba gra już farminga na kierownicy, ponieważ daje tą szczyptę płynności w jeździe, bo możecie zauważyć, ten ruch naprawdę jest już płynniejszym ruchem w Euro Trucka, naprawdę z włączonym force feedbackiem. Naprawdę to jest coś niesamowitego. Boże. Nie pierdź mi tu kierownicą. No i zawsze wiedziałem. Ja to wiedziałem. Teraz uda się. Inoros. Inoros. Udało się pięknie. Odczepiamy. Dobra. Odczepiamy to. Poproszę to. Podpiąć mi tutaj. Dobra, ojejku. Żebyście widzieli na kamerce, co ja tutaj robię, ale niestety kamerki nie mam. Dobra, rozkładamy. Dobra, ciekawe, czy tym da się zadriftować. Taka ciekawostka. Nie da się. O kurde, <laughs> na zgrabiarce nawet światła hamujące są. Ano? Kurde, dobra. Nie będę pierdzielił. Tylko opuszczam i włączam ją i trzeba coś zgrabywać. Zgrabiać raczej. Dobra. Oj, tutaj tej trawy naprawdę do zgrabiania będzie dużo. Jeszcze pomyśleć, że będziemy musieli to w pokos wszystko ładnie zgrabić, złożyć. Tutaj, żeby nie za blisko bramy podjechać. Tam jak będą jakieś drobne omijaki, to jest nieważne, bo nawet w realu na takich polach to kurde nie ma nigdzie równo, wszystko pięknie. Gdyż nikomu się nie opłaca zawracać, żeby Maklier to idiota, kurde, co ty robisz, chłopie? Pomyśl, nikomu się nie opłaca. Nie pierdziel. No właśnie, nikomu się nie opłaca. Kurde, aż dwie ręce chwycę. <laughs> Za kierownicę dwie ręce. Boże. Nikomu się nie opłaca zawracać i poprawiać tego. Na takie źdźbła trawy. Kurde, nawet ładne dźwięki ma ten John Deere. Jak jechałem nim do sklepu poza odcinkiem, to... Oj, czy tutaj się uda? Udało się. Jak jechałem... Nie pierdziel, że to są te krzaki.
Jak jechałem nim do sklepu poza odcinkiem, to tak jakby z tłumika, nie wiem, ciekawe dźwięki się wydobywały. Tak jakby wybuchy. Ej, za szybko, za szybko. Dobra, tutaj będzie taki omijaczek. Malutki, dobra. Aby zrobić tą obrysówkę pierwszą, później już będzie z górki. Tutaj już tak bliżej tych krzaków nie będę podjeżdżał, bo naprawdę jak mnie chycą, to już nie oddadzą. Już nie oddadzą. Tam jeszcze, nie no, zobaczymy. To żeby jeszcze do wody nie wpaść. Bo myć się w rzece z traktorem nie chciałbym. Nieprzyjemne uczucie. Jeszcze myśleliśmy z podwójną obsadą, żeby jakoś wpadli do mnie w odwiedziny na farmę i pomogli mi z wszystkim tutaj, co jest, czyli nawet w sumie na żniwach też moglibyśmy coś podziałać razem, zobaczylibyśmy i pamiętajcie, w opisie macie do nich, w opisie macie kanał do nich, wpadajcie, ich kanał. Boże, nie umiem się wypowiadać, wpadnijcie, zobaczcie, naprawdę mają świetny content, gdyż robią z dwóch perspektyw filmy w jednym filmie sklejonym w kupę. Są dwa ekrany z gier na jednym ekranie. No niestety masło maślane, musiałem tak powiedzieć, ale naprawdę fajnie ogląda się ich odcinki z Eurotrucka. Teraz ruszyli z nową serią i mają konkurs, gdzie można wygrać 5, jeżeli dobrze pamiętam, randomowych kluczy na Steama. Tylko jest jeden warunek, żeby wbili po prostu 500 subskrypcji. Na 500 subskrypcji robią taki wielki konkurs. Naprawdę ja biorę w nim udział, bo 5 randomowych kluczy na Steama to jest na serio, jest jakieś prawdopodobieństwo, gdzie można trafić naprawdę jakąś, no, ciekawą grę, bo na Steamie nie ma tylko gównianych gier, ale też są na przykład, nie wiem, GTA 5, no mam jedno, ale kurde, drugie GTA 5. GTA 5 kosztuje 160 zł, więc no na serio, tylko 5 randomowych kluczy na Steama. Nie no, GTA można by było trafić, ale są naprawdę drogie gry na tego Steama, gdzie kosztują po <laughs> bez przeceny 100 euro. No jeżeli mnie pamięć nie myli, bo tam jak sprawdzaliśmy, to naprawdę 100 euro jedna gra. Nie no, nie wiem, czy bym wydał na jedną grę 100 euro.
Nawet nie myślałem o tym, ale nie no, chyba nie wydałbym 100 zł na jedną grę, bo to się nie opłacałoby mi. 100 zł, kurde, ile to jest pieniędzy? 100 euro, przepraszam. 100 euro, na początku mówię euro, później złotych, Boże. Czy to widzisz? W ogóle fajna droga jest obok tego pola na prawo tam. Pamiętajcie, otworzyłem nowy fanpage, który też macie w opisie, wpadnijcie. Fanpage nazywa się Maklier. Dopiero niedawno został otwarty i jeszcze mało osób go lajkuje, więc zapraszam was na niego. Tam są wrzucane wiadomości, więc też warto mieć zalajkowanego go, gdyż będzie wam się pokazywało, kurde, co się dzieje. Też kanał zmienił swoje grafiki ze starych, które naprawdę długo już były, na nowe grafiki, które tworzy właśnie Blank z podwójnej obsady. O Boże, wszystko tej podwójnej obsady. No, co zrobisz? No i tworzy je Blank. Mi się naprawdę bardzo podobają. Baner, miniaturka, nie wiem, jakoś trafił w moje gusta, gdyż no, lubię ten kolor pomarańczowy, ale taka kolorystyka naprawdę jest fajna, cała kolorystyka, sam pomysł na tą miniaturkę, gdzie połączenie dwóch liter w jedną, naprawdę ładnie to wygląda, podoba mi się. Też możecie napisać w komentarzu, czy wam się podoba nowa miniaturka i nowe tło kanału. Na Facebooku jeszcze będziemy musieli popracować z rozmiarem tego, gdyż jest troszeczkę źle przeskalowane po prostu i trzeba by było trochę zmienić to, ale będzie taka sama, tylko w innym rozmiarze po prostu, bo niestety Facebook i YouTube mają no inne teraz wszystkie rozmiary, więc trzeba robić grafikę i pod Facebooka rozmiarowo inną i pod YouTube'a tak samo. Też kurde, aj, wypadło mi z głowy, co miałem powiedzieć. Wypadło mi z głowy niestety. Tutaj już nawet dużo tego zgrabiliśmy. Mało już zostało, później jeszcze przetrząsaliśmy raczej, przetrząsaliśmy, przetrząsnąłem, Boże. Polski język być trudny język, kuwa. Tutaj, co ja robię? <laughs> Pole numer naprawdę 11,4, czwórka, jeżeli oglądaliście odcinki wcześniejsze, a jeżeli nie, to zapraszam. Została już posiana.
i opryskana, więc naprawdę na czwórce mogą być niezłe, niezłe zbiory, gdyż po opryskaniu wydajność całego pola w te zboże zwiększa się naprawdę sporo i to jest już na przykład nie 100 ton, tylko no, ja myślę, że jak jest 100 ton na jednym polu i się opryska, to przynajmniej ja tak myślę, możecie mnie poprawić, jeżeli mówię nieprawdę, to zwiększa się o 50%. Nie wiem, może jakiś youtuber to już sprawdzał, jeżeli ktoś sprawdzał, to podajcie link po prostu do tego i też chętnie bym to zobaczył, jaką wydajność ma pole po opryskaniu, a jaką wydajność ma po prostu nieopryskane pole. Bo ciekawi mnie to, ile to jest i jak to jest. Dobra. I myślę, że nie uda niestety nam się tego wszystkiego no zgrabić. Zgrabić to się uda, ale nie uda się, Boże, przetrząsać się to uda zrobić dzisiaj, ale żeby to zgrabić, zgarnąć wszystko w pokos, to już nie dzisiaj, nie w dzisiejszym odcinku. I ludzie, pamiętajcie o łapce w górze, bo to naprawdę, jeżeli jest ta łapka w górę, ona naprawdę daje dużo pozytywnej energii do następnego nagrywania odcinka. Ma się tą myśl w głowie, że ktoś czeka na kolejny odcinek, dał tą łapkę w górę i chce to oglądać, więc pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu oczywiście z tymi moimi zapytaniami, z odpowiedziami, czy wiecie, jaka to jest wydajność tego pola. Więc pamiętajcie. Oczywiście też o czerwonym przycisku subskrybuj, gdyż kanał posiada chyba już 350 subskrypcji, tak jest. I kurde, można więcej jeszcze wycisnąć z tych subskrypcji. Mogliście teraz coś źle usłyszeć, ale brat przyszedł, wyszedł z domu, więc nie wiem, zrobię jakieś zamieszanie. Ale dobra, tutaj te omijaki już się nie będziemy z nimi bawić, tak jak mówiłem. Kończymy kwadrat tego pola. Oczywiście, Salka, jeżeli to oglądasz, pozdrawiam cię. Dzięki, że powiedziałeś, że odcinki są nudne. Nie wiem, postaram się zrobić coś w związku z tym, żeby były bardziej ciekawe. Myślę nadal nad tym, co by tu zrobić, jakąś humorystykę wprowadzić. No ale kurde, tak samemu to tak dziwnie trochę sobie pożartować. Nie wiem, z drugą osobą łatwiej by było, no ale no zawsze nie można nagrywać w dwie osoby, więc też jest trochę inaczej.
Jak widzicie, kurde, na dachu ten John Deere. John Deere, dobrze mówię, dobrze mówię. Ma, kurde, GPS-a, fajnie, <laughs> fajnie to wygląda. Tak, cały czas jeździmy z jednej perspektywy, a tu poprzyglądać się na ten ciągnik też można. Kurde, tak o tak, o. Kurde, to ciężko się jeździ naprawdę, ale spróbujmy. Nie no, chyba that's so hard. Ale kurde, pracuje bardzo dobrze ten John Deere. Też was zapraszam do zapoznania się z stroną internetową, też będzie w opisie, i kanałem na YouTube'a z Union Speed Logistics, moją spedycją, w której aktualnie jestem, i zapraszam was, nie wiem, jakbyście chcieli naprawdę miłej atmosfery, to humoru oczywiście i ludzi do grania w Euro Trucka, to zapraszam was właśnie do tej spedycji. Rekrutacja od piątku do niedzieli, od godziny 17 bądź 18 do 22. I 16 lat trzeba mieć. Cały regulamin do tego macie oczywiście na tej stronie internetowej, która najprawdopodobniej, jak nie zapomnę, będzie w opisie, a jeżeli będzie to was naprawdę interesowało, to zapraszam was do komentarzu, gdzie moglibyście napisać, jakbyście chcieli po prostu: Maklier, dawaj linka, bo ja chcę dołączyć. No to już, już szybko podaję linka do oczywiście regulaminu, z którym trzeba się zapoznać. No i jak? No i tak, udało się już przetrząsać całe pole. Trzeba teraz to cholerstwo złożyć i pojechać na farmę, odstawić. O Boż. That's so zakręt. Ciekawe jak wejdę. O właśnie, było słychać tak jakby, nie wiem, jakiś wybuch z tego tłumika. O, znowu. Kurde. Nie wiem, co to jest. To oczywiście jeszcze możecie ludzie mi powiedzieć, jak tam z jakością tych odcinków, czy nie ma jakichś, nie wiem, takich rozmywanych tekstur w tle, czy tekstury się rozmywają, powiedzcie, bo to też mnie ciekawi, bo ja mam tak, że na przykład jak mój film ładnie wygląda, jest naprawdę w ładnej jakości, to ja i tak go brzydko widzę. Nie wiem, ja tak mam, ale inni mówią, że na przykład dobrze wygląda, więc napiszcie, czy dobrze wygląda, czy źle wygląda, czy można by było coś poprawić. I już odstawiamy naszą przetrząsarkę. Kurde, nie pomyliłem się. Co to było?
I co? To by było, ludzie, na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górze, pozytywnym komentarzu oraz subskrypcji. No i co do następnego odcinka, mam nadzieję, że już kolejny pojawi się w poniedziałek. Oczywiście nie z farminga, ale z jakiejś innej gry. Kurde, to aż tak ładnie wygląda. O kurde, 3000 jakiś. Więc żegnajcie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!